Siemano wszystkim, słuchajcie, krótki wstęp. Na filmie zobaczycie dwie wyprawy. Jedna ostatnio to była ostatnia nocka sumowa i niestety, ale te ryby to już nie były takie, jakbyśmy chcieli, czyli przede wszystkim zachowują się strasznie niemrawo, są ospałe i te hole przede wszystkim i aktywność ich jest naprawdę bardzo niska. One są po prostu już słabe i inaczej się zachowują. Także czas przerzucić się na sandacze i pierwszy raz wybrałem się sam na Zalew Zegrzyński. Także zobaczycie i wyjechały naprawdę fajne rybki, z czego jedna życiówka 83 cm i to było wszystko z verta. Także słuchajcie, zapraszam do obejrzenia. Macie krótkie dwa filmy na temat tego, jak ostatnio wyglądały te właśnie wyprawy. Także trzymajcie się, zapraszam do subskrypcji. Pozdro. I teraz dać jej niżej. Dobrze. Patrz, jest. Przyszła. Może spierdolić zaraz. Jest, się. Wybiegaj. O, widzisz? I ona jest z przodu centralnie. O tu. Daj do przodu. Teraz tak. Dajesz niżej. O, dobra, stój, stój, stój. Trzymaj tak.
Wzięła ci? Siedzi. Siedzi.
Kameruje się?
Tak.
Mówiłem, pierwsze podanie, pierwsza ryba, mordo!
I to jest to. Nie. Słabo wyrobiłem. Ale jest. No i mamy pierwszą rybkę, pierwsza jesienna dzisiejszej wyprawy, dosłownie chwila na wodzie. I jest! Pięknie ubarwiona.
Spłynęliśmy odpocząć. Marcin śpi. Ognisko płonie.
Tak właśnie wyglądała ta ostatnia nocka w Płocku. Za dnia wyjechała mała ryba, to był sum, był pięknie ubarwiony, z nim też fajna akcja w podawaniu, także zobaczyliście, jak to wyglądało. I jak się przebudziliśmy o godzinie tam drugiej, popłynęliśmy od razu i w nocy wyjechał sandacz, którego w sumie nie ma na filmie, ale no, został złapany. <laughs> Musicie mi uwierzyć na słowo. A teraz zegrzyńskie sandacze.
No dobra. Pierwszy sandaczyk. Taki o, malutki. A teraz ile ma? 83. Taki malutki. O. Sandal.
No dobra, słuchajcie, mamy pierwszą rybę. Sandaczyk. Fajnie wyjechał. Stał sobie, nagle podałem mu gumę, przystopowałem, wyszedł i zaatakował. Także zobaczcie, jaki ładny sandacz z Zegrza. On mi wszystko pierdolę. Czesław. O, taki sandacz z Zegrza. <laughs> Jest. Słuchajcie, i teraz co? Chlub do wody, ale to już będzie widoczne na kamerze, także łapiemy dalej. Pierwsza rybka.
Jestem sandalarzem. Zobaczcie, jaka piękna rybka. Jaskółeczka, cyk i jest sandalek. No to co, słuchajcie, kolejny sandacz. Fajnie wyszedł, stał sobie koło palika pod mościkiem. Także zobaczcie, jak ładnie wygląda. Cyk. Za chwilę go zmierzymy. No i co? No i trzeba lecieć dalej, dlatego że jeszcze jest trochę łapania. Taki szybki wypad. Pierwszy raz na Zegrzu. Zaraz zobaczycie tak naprawdę, jak wyglądał nasz ostatni wypad do Płocka na sumy. I ostatnia nocka przede wszystkim. Może do Płocka jeszcze się wybierzemy na sandacze z Andrzejkiem. Może fala do nas dołączy. Ale w każdym razie teraz takie szybkie wypady, dlatego że już jest coraz zimniej. Mniej przyjemnie spędza się czas wtedy, kiedy jest ta wilgoć taka i przychodzi to zimno. Także teraz będę sandalarzem. No i miareczka, cyk. Tym razem 65 cm. Piękny. Jak widzicie, łódka już wyciągnięta, także ja wracam do domu. Miałem zostać jeszcze godzinę dłużej. Niestety fala, kiepska pogoda tak naprawdę. I już w sumie nie chciało mi się siedzieć na tej wodzie. Udało się wyjąć dwa fajne sandacze. Jeden 83 cm, moja życiówka. Także bardzo fajnie, z tego się naprawdę bardzo cieszę. Także słuchajcie, ja wracam do domu i mam nadzieję, że film się podobał. Proszę o subskrypcję, trzymajcie się, piona, hej.